IP Centrum od 13 lat inwestuje w nowoczesną dydaktykę. Jednak chcemy iść z duchem czasu i rozwijać się, inwestować w nowe technologie przekazu wiedzy, tym razem z zakresu wirtualnej rzeczywistości. W celu urzeczywistnienia tej idei postanowiliśmy nawiązać współpracę z EPICVR, która specjalizuje się w tego typu projektach i stworzyć nową jakość nieznaną do tej pory i przekazać słuchaczom, którzy interesują się własnością intelektualną, nowe narzędzia do zdobywania wiedzy i rozwijania własnych umiejętności. Atrakcyjne i takie, które do tej pory w Polsce w tym obszarze nie były stosowane. O szczegółach tego projektu opowie pan Adrian Łapczyński, prezes EPICVR.
Technologią VR zajmujemy się od 2013 roku. Przez ten czas zrealizowaliśmy i z sukcesem wdrożyliśmy ponad kilkadziesiąt zaawansowanych projektów. Wirtualna rzeczywistość pomaga nam przenieść tradycyjną edukację na zupełnie nowy, wyższy poziom zaangażowania. Po założeniu gogli VR przenosimy się całkowicie do wirtualnego świata, w którym nasze ciało może zachowywać się dokładnie tak, jak w świecie realnym. Świat ten jest trójwymiarowy. Możemy w nim wchodzić w interakcję z obiektami czy innymi osobami dokładnie tak samo, jak robimy to w prawdziwym życiu. Wspólnie z IP Centrum rozpoczęliśmy realizację ambitnego projektu. Dzięki zastosowaniu technologii VR zapewnimy nową, niespotykaną dotąd jakość w edukacji na temat własności intelektualnej. Szczegóły już wkrótce.